Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Matka synów Zebedeusza podeszła do Jezusa ze swoimi synami i oddając mu pokłon, o coś go prosiła. On ją zapytał: czego pragniesz? Rzekła mu: powiedz, żeby ci dwaj moi synowie zasiedli w twoim królestwie, jeden po prawej, a drugi po lewej twej stronie. Odpowiadając, Jezus rzekł: nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić? Odpowiedzieli mu: możemy. On rzekł do nich: kielich mój pić będziecie. Nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej i lewej, ale dostanie się ono tym, dla których mój Ojciec je przygotował. Gdy dziesięciu pozostałych to usłyszało, oburzyli się na tych dwóch braci, a Jezus przywołał ich do siebie i rzekł: wiecie, że władcy narodów uciskają je, a wielcy dają im odczuć, odczuć swą władzę. Nie tak będzie u was. Lecz kto by między wami chciał się stać wielkim, niech będzie waszym sługą, a kto by chciał być pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem waszym. Na wzór Syna Człowieczego, który nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i dać swoje życie na okup za wielu. Oto słowo Pańskie. Prawda, że ładnie się to słucha, ale to nie jest atrakcyjne, to nie pociąga. Powiedz komuś, żeby służył. Kto ma taką ideę, kto jest przekonany do tej idei, żeby służyć? Służyć? Panować tak, mieć władzę, decydować. Nie różnili się od nas apostołowie. Zobaczcie, jak ładnie zorganizowana ta scena. Mama i dwóch synów. To już jest coś, to już, to już grupka. To zaufani, bliscy Chrystusa ludzie. I matka podeszła do Jezusa, oddała pokłon i coś go prosi, ma coś w sercu, pragnie. Czego pragniesz? Powiedz, aby mieli władzę, aby byli po twojej prawej, lewej stronie. Ona wierzy w Królestwo Boże i wierzy, pomimo tego, iż są przeciwności, Jezus idzie do Jerozolimy, wierzy, że idzie jako król, On tam obejmie tron jerozolimski, On jest władcą Izraela. Powiedz, aby już teraz chce się zabezpieczyć po lewej, po prawej stronie.
Nie wiecie, o co prosicie. Nie wiecie, że mnie tam krzyż czeka. Nie jesteście gotowi. I owszem, będziemy pić z tego krzyża i rzeczywiście z tego kielicha. I rzeczywiście, rzeczywiście ten kolor szat czerwony, on mówi o tym, że wypił do dna ten kielich męczeństwa. Apostoł Jakub, jego brat ustrzeżony, jeden, jedyny wśród apostołów ustrzeżony od śmierci męczeńskiej, ale to chyba dlatego, że on był cały czas z Maryją. Był z Maryją pod krzyżem Chrystusa i tam powiedział mu Jezus, że to jest matka twoja. Maryi powiedział najpierw, że oto syn twój. Wziął ją w tę godzinę do swojego domu. Z Maryją, z Maryją inne jest życie. Maryja jest szczególną opieką. Maryja szczególnie człowieka strzeże. Tego mówimy do niej, módl się za nami grzesznymi. Opiekunko, pośredniczko, pocieszycielko nasza. Oto ci dwaj bracia. I to trochę brzmi w naszych uszach tak, jakbyśmy sądzili, że Jezus ich potępił, mówiąc, że kto chce być wielki, niech będzie sługą. Kto by chciał być pierwszym, niech będzie niewolnikiem, ostatni. A to nie jest potępienie. To rzeczywiście jest droga do wielkości. Tędy prowadzi droga do wielkości, bo Chrystus o sobie powiedział, że On nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć. On rzeczywiście taki był i nas podobnie wzywa do tego, ale to jest mało atrakcyjne. Służyć nawet w rodzinie, w domu trudno. Paweł też o tym mówi i mówi, że, że przeżywamy nieustannie konanie Chrystusa. Kogo to pociąga? Konanie? Ale to nie jest celem, to nie jest dobra nowina, to jest fragment, ten pierwszy człon dobrego orędzia. Bowiem pełne to to, aby chwała Boga się objawiła w nas, abyśmy osiągnęli pełnię życia, aby życie Chrystusa zmartwychwstałego zajaśniało w nas, abyśmy je doświadczyli, bo działa w nas przemożna moc Boża. On nie mówi, idźcie i poginiecie wszyscy. Jak to nie? Przecież On mówi, posyłam was jak owce między wilki, ale nie na pożarcie. Ale On będzie z nami i to jest cud, że te wilki nie pożrą owiec. Zewsząd znosimy cierpienia.
Lecz nie poddajemy się zwątpieniu. Ile ludzi jest świadkami tego, ciężkie życie i nie poddaje się zwątpieniu. I modli się, i pamięta o innych. Żyjemy w niedostatku. Ile braków jest, nie tylko moich osobistych, ale również moja rodzina, również moi znajomi, mój kraj. Ileż braków, ileż potrzeb. Żyjemy w niedostatku, ale nie rozpaczamy. To starsze pokolenie, ile oni przeżyli. Jedną wojnę, drugą wojnę. Czasy komunizmu, prześladowania. Ci ludzie byli bici, ci ludzie musieli się chować. Bohaterowie, też bohaterowie. Ale nie czują się osamotnieni. Oni są tą szeroką tradycją naszej wspólnoty narodowej. Wspominamy tego, który zginął jako męczennik, ale on żyje. Wspominamy go jako naszego patrona. Obalają nas na ziemię, lecz nie giniemy. Ile razy człowiek się potyka, ile cierpień spada na człowieka i się nie poddaje, nie giniemy. Dlaczego? Bo mamy skarb Królestwa. To jest znak i obecności Chrystusa, zwycięskiej. To jest przeogromna moc, która w nas działa. Ona jest w glinianych naczyniach, abyśmy nie byli dumni, abyśmy nie myśleli, że to my własną mocą, własną inteligencją. To On działa. To On sprawia i wierzymy, że na tym skale zbudował Kościół i moce piekielne go nie pokonają. A moce piekielne ujawniają się. Ujawnia się wielkie kłamstwo, wielkie zwodzenie, wielkie oszustwo. Zło widać jak na dłoni. Widać jak, jak z wojny, jak, jak prześladowania, jak wyzysk, jak kłamstwo działa, ale ta przemożna moc Boża, ona jest obecna i dlatego ratujemy się. Trzymamy się tego. Trzymamy się Chrystusa. On nas prowadzi.
On jest tym, który pozwala, iż pośród ognia przechodzą i tak jakby nic się nie stało, wielbią Boga. Skąd mają tę siłę, aby wielbić Boga? A to stąd, że On jest, jest ten czwarty pośród nich, ten, który ich chroni, który ich prowadzi. Dlatego przychodzimy na mszę świętą. Dlatego przyjmujemy Komunię Świętą. Dlatego słuchamy słowa Chrystusa, karmimy się Nim, bo On jest naszą ostoją, On jest naszym Zbawicielem. To w Nim zmienia się to życie. I chociaż codziennie konanie Chrystusa nosimy w sobie, to nie giniemy, ale jesteśmy świadkiem życia, świadkami życia, Jego zmartwychwstania. Ten, który wskrzesił Jezusa, z Jezusem przywróci życie także nam i stawi nas przed sobą, stawi nas razem. Dojdziemy do ziemi obiecanej, do pełni życia. Bóg daje więcej, aniżeli my sobie wyobrażamy. Ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie przeczuło, co Bóg zgotował dla nas. Dla nas, którzy przyjmujemy to powołanie, które nie jest atrakcyjne. Świat się śmieje z tego. Usługiwać, sługa. Świat nie wie, że to jest nasycone miłością. I jeżeli to jest nasycone miłością, jeśli to jest droga miłości, to to się zmienia. To to jest radość. To je, przynosi owoc życia. To doświadczenie jest nam bliskie. Wtedy, kiedy miłujemy, kiedy kochamy, wtedy usługujemy z radością. Wtedy rozumiemy, że to jest potrzeba. Wtedy z pełnym przekonaniem i oddaniem i odczuciem pokoju w sercu o ten pokój zabiegajmy. To jest pokój Królestwa Bożego. Nosimy skarb w sercu. Królestwo Boże już jest teraz, jest pośród nas, jest w nas. To jest przemożna siła. Uwierzmy, uwierzmy i przyjmijmy to życie. Z Chrystusem nie tylko damy radę, ale będziemy świadkami tego, za czym tęskni świat na próżno, bo tylko On jest zbawieniem. On daje prawdziwy pokój. Amen.
Wysłuchaliśmy teraz kazania. Chciałbym Was poprosić, żebyście jeszcze chwilkę się zastanowili nad tym, co usłyszeliście, żeby te treści zeszły do Waszego serca. I jeżeli uważacie, że to był dobry materiał, udostępnijcie go znajomym na swoim profilu na Facebooku czy w innych miejscach na Instagramie. Dajcie link, żeby osoby mogły wejść też na to kazanie, też go posłuchać, jeżeli tylko uważacie, że było wartościowe. Kciuk w górę, to też promuje film, napiszcie komentarz, jak tylko skończy się transmisja i koniecznie subskrybujcie nasz kanał. Subskrybujcie go naciskając dzwoneczek, to wszystko jest tutaj poniżej, można to zrobić. No i e, za każdym razem prosimy Was też o wsparcie, bo transmisje się odbywają tylko dzięki Waszemu wsparciu. To Wasze wsparcie powoduje, że utrzymujemy etaty, osoby, które się tym zajmują i też możemy rozwijać się sprzętowo. Aby nas wesprzeć za pośrednictwem szybkiego przelewu albo kartą, to macie wszystko w opisie tego materiału. Do zobaczenia niebawem.